Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak ułatwić sobie montaż zestawu do metody feeder nad wodą. A więc dobra, do zrobienia takiego zestawu będziemy potrzebować metody, dwóch krętlików, kawałka żyłki oraz jednego koralika. Na samym początku przekładamy naszą żyłkę przez metodę. Następnie bierzemy nasz koralik, przekładamy przez niego żyłkę oraz na samym końcu zawiązujemy nasz krętlik. Musimy pamiętać, że przed zaciągnięciem naszego węzła zwilżyć go mokrymi palcami. Nadmiar naszej żyłki ucinamy. Zostawiamy mały zapas, żeby był. I teraz składamy naszą metodę w całość. Ucinamy sobie pewien kawałek żyłki. Jest to sprawa indywidualna. Ja najczęściej robię sobie takie zestawy na około 80 cm. I na drugim końcu żyłki zawiązujemy ponownie nasz drugi krętlik. I nasz zestaw jest już właściwie gotowy. Teraz nad wodą wystarczy zawiązać krętlik z agrafką do naszej żyłki głównej. Następnie na agrafkę założyć ten krętlik. Do drugiego krętlika przymocowujemy nasz przypon i zestaw do metody jest gotowy. Jest to bardzo fajny sposób, który może Wam przyspieszyć robienie zestawów nad wodą. Jeżeli macie wolny czas w domu, możecie sobie powiązać ich kilka. A do transportu dam Wam taki patencik. Zawiązujecie sobie wokół łopatek. Na samym końcu schodzicie na mniejszą i już tylko na tej gumeczce wiążecie. Przekładacie pod tym i zawiązujecie, zaciskacie tutaj, to zaciskacie i do transportu metoda jest gotowa. Po wyciągnięciu żyłka będzie dosyć pozaginana, no ale dlatego, że jest ona po prostu zwinięta podczas transportu. Żeby wyprostować naszą żyłkę, zwilżamy palce, przecieramy parę razy po żyłce, 2-3 razy, potem raz suchymi i nasza żyłka będzie prościutka i nadawała się idealnie do rzutu. Więc dzięki serdeczne za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i zapraszam na kolejne odcinki.